Ludzie, którzy byli świadkami morderstwa, jaka jest wasza historia? Moja przyjaciółka została postrzelona w głowę i kilka minut później umarła na moich oczach podczas strzelaniny między jej starszym bratem a policją. Bawiliśmy się na boisku obok jej domu jak zawsze. Jej brat przez cały czas miał nas na oku, aż w końcu wyciągnął broń i w chwili, gdy na miejscu zjawili się funkcjonariusze, zaczął strzelać. Choć minęły już 22 lata od tego incydentu, nadal cholernie za nią tęsknię i nie potrafię opisać słowami, jak bardzo mną to wstrząsnęło. Pewnego dnia, gdy wracałem do domu, byłem świadkiem kłótni jakiejś pary. Koleś postanowił po prostu sobie pójść, co ewidentnie nie spodobało się jego dziewczynie. Wsiadła do samochodu, czekając około 5 minut, aż ten nieco się oddali. Byłem akurat po przeciwnej stronie chodnika, aż tu nagle coś miga mi przed oczami i zauważam faceta wylatującego w powietrze. Dziewczyna musiała jechać z prędkością co najmniej 100 km na godzinę. Chłopak nie miał szans, uderzył w drzewo i zginął na miejscu. Co zrobiła jego partnerka? Jedynie uchyliła szybę, wykrzyczała coś w kierunku jego bezwładnego ciała, po czym odjechała. Zgnieciona maska jej samochodu była dosłownie cała umazana krwią, ale to widok wykrzywionego ciała ofiary tuż u podstawy drzewa będzie mnie nawiedzał aż do śmierci. Facet był niemalże złożony na pół. Skontaktowałem się z policją i okazało się, że jakoś godzinę później znaleźli ją na myjni samochodowej, gdy usiłowała domyć krew wraz z kawałkami ludzkiego mięsa z maski samochodu. Wydarzyło się to tego października w Quebec. Podczas spaceru na mieście dostrzegłem grupę ludzi zgromadzonych przy kolesiu ubranym w zbroję rycerską. Nim zdążyłem cokolwiek pomyśleć, zabił dwie osoby, które były tuż przede mną, wymachując mieczem. Później ranił kolejne trzy. Byłem totalnie przerażony i nie miałem pojęcia, że jestem w stanie biec tak szybko. Jeżeli też jesteś przerażony pierwszymi wyznaniami, to pamiętaj, aby wywieźć łapkę w górę do lasu i łaskotać ją tak długo, aż wyjawi ci tajemny przepis na krabu burgera. Nie zapomnij też o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki. Kiedy miałem 6 lat, wraz z rodziną wybraliśmy się na pokaz ulicy Sezamkowej na lodzie. W momencie, gdy już wychodziliśmy, furgonetka wjechała w małą dziewczynkę z ogromnym impetem, przeciągając ją przez cały parking. Do teraz mam przed oczami zrozpaczoną matkę wskakującą na przednią szybę. Głośno krzyczała na kierowcę, podczas gdy ten nawet nie raczył się zatrzymać. Jako że moja mama była pielęgniarką, to ze wszystkich sił próbowała podtrzymać dziewczynkę przy życiu do czasu przyjazdu karetki. Niestety, nie udało się. Całe zajście miało miejsce ponad 30 lat temu, a ja nadal nie mogę wymazać z pamięci tamtych krzyków i widoku martwego, bezwładnego ciała tamtego dziecka. Dzień jak co dzień, siedziałem sobie w barze, aż tu na moich oczach dwóch facetów wdało się w ostrą kłótnię. Po jakimś czasie, gdy ciśnienie opadło, jeden z nich już kierował się ku wyjściu. Drugi koleś postanowił wykorzystać tę okazję, wybiegł za nim na zewnątrz, uderzając go w tył głowy. Śmierć na miejscu. Innym razem byłem świadkiem śmierci na autostradzie, choć nie było to morderstwo. Facet zeskoczył z mostu, pod którym przejeżdżałem, z liną obwiązaną dookoła szyi. Zanim jednak zginął, został roztrzaskany na drobne kawałeczki przez ciężarówkę. A może jednak wcześniej złamał sobie kark, zanim pojazd w niego wjechał? Nie mam pojęcia.
Mój sąsiad został zamordowany z zimną krwią na moim własnym podjeździe. Bardzo wspierał swoją przyjaciółkę, pomagając jej wydostać się z toksycznego związku, przez co jej były miał go na celowniku. Widziałem, jak wraca z nią do domu po tym, jak poszli zrobić zakupy dla jego dzieci. Potem usłyszałam trzy głośne strzały. Natychmiast wybiegłam na zewnątrz, zastając krzyczącą kobietę i sąsiada leżącego na ziemi. Miał dziurę w klatce piersiowej wielkości mojej pięści. Niestety poza trzymaniem go za rękę i modleniem się, aby nie cierpiał za długo, nie mogłam nic zrobić. Nigdy nie zapomnę tamtej nocy. 48 godzin później zerwałam umowę najmu i wyprowadziłam się do mojego chłopaka, który mieszka w o wiele bezpieczniejszej dzielnicy. Wiedz, że byłeś wspaniałym sąsiadem i cudownym ojcem, Kane. Pamięć o tobie nie zaginie. Moja dziewczyna poszła wyprowadzić psa na spacer, podczas gdy ja ogarniałem się przed pracą. Biorę prysznic, aż tu nagle dochodzą mnie jakieś odgłosy z zewnątrz. Wyglądam przez okno i ku mojemu przerażeniu widzę moją dziewczynę, która rozmawia ze swoim agresywnym ojczymem. Nie byłem w stanie usłyszeć, o co chodziło, ale jednego byłem pewien. To nie skończy się dobrze. W ułamku sekundy chwyta za strzelbę, postrzela dziewczynę w twarz, a następnie podstawia sobie broń pod brodę i pociąga za spust. Morderstwo i samobójstwo za jednym zamachem. Od tamtej pory moje życie już nigdy nie było takie samo. Kiedy miałam 10 lat, wujek zamordował w naszym domu partnera mojej mamy. Jej chłopak próbował uciec, lecz ostatecznie został zagoniony w kozi róg i zabity tuż przed domem. Nie muszę mówić, jak bardzo zaważyło to na naszych relacjach rodzinnych, a przede wszystkim na stosunkach między mamą a babcią. Wszystko działo się ponad 30 lat temu i obecnie jestem jedynym żyjącym świadkiem, który był w domu tamtej nocy. Byłem mniej więcej ośmioletnim dzieckiem, gdy spędzaliśmy wakacje w ośrodku turystycznym. Kiedy chcieliśmy się wymeldować, między dwoma kolesiami przy barze w lobby wywiązała się kłótnia. Niestety nie mogłem wywnioskować, o co chodziło, bo mówili w innym języku. W każdym razie musiało być ostro, bo jeden z nich chwycił za butelkę, rozbił ją, po czym uderzył tego drugiego w szyję. Ofiara upadła na podłogę, rozsmarowując wszędzie krew. Moja mama zasłoniła mi oczy, po czym szybko zabrała naszą rodzinę z miejsca zdarzenia. Dopiero po 2 latach dowiedziałem się, że właśnie wtedy tamten facet stracił życie. Bramkarz w klubie zepchnął pijanego mężczyznę ze schodów. Ten nie był w stanie się niczego złapać i poleciał do tyłu, uderzając głową o chodnik. Przez jakiś czas był jeszcze przytomny, ale nie trwało to długo. Ostatecznie skonał na chodniku. 15 minut później został przetransportowany karetką na SOR i uznany za zmarłego. Nie było żadnych nagrań z monitoringu i nikt nawet nie miał dowodów, które przemawiałyby za złymi intencjami bramkarza. Poszkodowany mężczyzna to przecież tylko pijak, który w dodatku nie miał nikogo bliskiego. Koniec końców jego śmierć uznano za zwykły wypadek. Bardzo często musiałem mijać tamto miejsce, jadąc do pracy, i nigdy nie zapomnę wyrazu twarzy tamtego mężczyzny. To przerażenie, po których jego oczy zaszły mgłą, już zawsze będzie mnie nawiedzać. A kim byłem ja w tej całej historii? Sanitariuszem, który transportował go do szpitala. Byłem u jego boku od samego początku aż do potwierdzenia zgonu.
Mieszkam w kraju, w którym kierowcy autobusów kradną sobie nawzajem trasy, rozkłady jazdy i tak dalej. Normalka. Kiedy miałam 8 lat, byłam pasażerem jednego z takich autobusów. Najprawdopodobniej to mój kierowca był tym, który postępował niezgodnie z prawem. Nagle nadjeżdża kolejny autobus. Jako że jest wcześnie rano i dzieciaki muszą dostać się do szkół, oba autobusy są przepełnione. Kierowca drugiego pojazdu nas zatrzymuje. Po chwili obaj wysiadają i zaczynają się na siebie drzeć. Ten drugi mężczyzna ma przy sobie broń, ale z racji, że jest starszy i słabszy, mój kierowca wyrywa mu ją, oddając kilka strzałów. Niestety z racji, że siedziałam przy oknie, wszystko widziałam aż nazbyt dokładnie. Gdy ciało upada, a spod niego wypływa czerwona plama, świat jakby zamiera na sekundę. Ostatnią rzeczą, jaką słyszałam, był rozlegający się wystrzał. Momentalnie wysiadłam z autobusu i udałam się pieszo do szkoły oddalonej o jakieś 20-25 przecznic stąd. Pamiętam, jak przez mgłę, co działo się dalej. Przez jakiś czas byłam blada jak ściana i nie reagowałam na nic. Od tego czasu nie cierpię hałasu fajerwerków. Sam odgłos przynosi mnie myślami do tamtego dnia. Wszystko działo się 5 lat temu. Kiedy miałem 18 lat, ktoś próbował włamać się do mojego domu. Siedziałem sobie na dole, oglądając w telewizji coś o motoryzacji, aż tu nagle usłyszałem dziwny dźwięk, jakby ktoś próbował wyważyć drzwi. Mój tata, wojskowy swoją drogą, postanowił zmierzyć się z tym kolesiem. Tamten odwrócił się, po czym postrzelił mojego ojca w klatkę piersiową. Przed śmiercią tata był w stanie oddać kilka strzałów, ostatecznie zabijając włamywacza. Potem leżał na ziemi i już się nie ruszał. To cała historia w wielkim skrócie. Zabójca mojego taty okazał się być skazańcem z 6 nożami pochowanymi po kieszeniach. Prawdopodobnie szukał po prostu pretekstu, żeby wyrządzić komuś krzywdę. Tata już na zawsze pozostanie bohaterem w moich oczach. 24 marca 2015 roku o poranku byłem w Barcelonie na lotnisku. Jedynie 3 loty miały opuścić mój terminal i wszyscy byliśmy opóźnieni przez okropną mgłę. 30 minut przed nami 150 ludzi weszło na pokład lotu 9525 linii Germanwings. Chociaż nie zobaczyłem tego na własne oczy, to byliśmy ostatnimi ludźmi, którzy widzieli ich żywych. Pierwszy oficer roztrzaskał samolot o Alpy francuskie, popełniając samobójstwo i ciągnąc za sobą 149 kolejnych istnień. To będzie mnie prześladować do końca moich dni. Swego czasu pracowałem w kinie. Pewnej nocy podmieniałem znak tuż przy drodze i wtedy zobaczyłem taksówkę, która zatrzymała się na przystanku autobusowym. Po dłuższym postoju odjechała, ale właśnie to przykuło moją uwagę. Dostrzegłem kolesia, który wysiadał i szybko się oddalił. Tydzień później, gdy robiłem dokładnie to samo, usłyszałem głos, który prosił mnie, żebym wrócił na dół. Pokazał mi odznakę policyjną i zapytał, czy ostatnio widziałem w okolicy coś dziwnego. Odpowiedziałem, że jedynie ową taksówkę i wysiadającego kolesia. Następnie pokazał mi wiele zdjęć podejrzanych. Okazało się, że byłem jedynym świadkiem morderstwa i nawet nie zdawałem sobie z tego sprawy. Żałuję, że mu się wtedy nie przyjrzałem.
Udało ci się wypatrzeć dzisiejsze tajemne hasło? Dołącz do rebelii, dodając je do swojego komentarza. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to przypominam o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki, cześć.